Kontynuujemy nasze rozmowy festiwalowe w Gdyni. Jesteśmy w studio Dziennika Bałtyckiego. Ze mną są e, siostry, można tak powiedzieć, Magdalena Cielecka i Marta Nieradkiewicz, czyli Małgorzata oraz Łucja, e, główne bohaterki filmu Lęk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Mm, Oglądałam pokaz prasowy i wydaje mi się, że to był film, na którym słyszałam najwięcej emocji w publiczności, bo te głębokie wdechy, te pociąganie nosem momentami i czasami też chichot, to był taki bardzo aktywny pokaz, jeżeli chodzi o publiczność. I chciałam zapytać, czy doświadczenie nagrywania tego filmu było tak samo bogate w emocje, jak to, co widzimy na ekranie.
Ym, chyba bym skłamała, gdybym powiedziała nie. <laughs> To nieprawda. E, tak, e, ponieważ e, już sam scenariusz e, m, był bardzo poruszający. Ja pamiętam ten moment, kiedy pierwszy raz go przeczytałam. Byłam w pociągu wtedy. E, i, i musiałam go nawet tak na chwilę odłożyć, żeby wziąć takie trzy głębsze wdechy. E, I dzisiaj, kiedy po raz pierwszy oglądałam ten film z publicznością, e, i, i ja, ja słyszałam to, o, o, o czym mówisz i, e, i słyszałam też tę ciszę. E, i, i było to też dla mnie jakieś takie bardzo e, poruszające. Gdzieś e, też wywołało jakąś taką dużą radość, ale podczas zdjęć tak, no też, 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 też towarzyszyły nam e, duże emocje, zwłaszcza chyba pod koniec.
Pani, pani Magdo?
Podpisuję się <laughs> na razie.
Rozumiem, rozumiem.
Mogłabym tylko powtórzyć, a to trochę chyba nie ma sensu.
Jasne. Pod koniec emocje były największe, ponieważ kręciliście ten film w sposób chronologiczny, to znaczy, że ostatnia scena była kręcona na samym końcu. To nie jest typowe doświadczenie aktorskie, prawda, jeśli chodzi o nagrywanie filmu.
Tak, to wielki komfort i, i, i jakaś taka um, istotna pomoc i ułatwienie oczywiście. To nie było tak, że do końca, rzeczywiście jeden do jeden wszystkie sceny po kolei, ale kręciliśmy to w takich blokach. Um, Polska, potem Niemcy, potem Szwajcaria. Rzeczywiście te najtrudniejsze, najbardziej um, emocjonalne i wymagające od nas skupienia i jakiegoś takiego wejścia rzeczywiście w świat bólu, śmierci, odchodzenia, utraty, był na sam koniec, w warunkach zresztą paradoksalnie najpiękniejszych, bo nad przepięknym jeziorem w Lugano, w przepięknej willi, w okolicznościach, w których raczej chce się żyć, a nie umierać. Ten paradoks tutaj bardzo też, myślę, silnie pracuje i, i rezonuje w tym filmie. To się rzadko zdarza rzeczywiście, to bardzo, bardzo było komfortowe, bardzo to pomagało, bo mogłyśmy z tymi bohaterkami i z ich emocjami, ale też z ich rozwojem tej relacji, jaka ma miejsce podczas tej drogi, podczas tej podróży dwóch sióstr, też dojrzewać, rozumieć, odkrywać i doświadczać.
Siostry jadą w taką podróż ostateczną dosłownie i w przenośni, ponieważ jedna wiezie drugą do Szwajcarii po to, aby mogła odejść na swoich własnych warunkach. Ten opis brzmi tak, jakbyśmy mieli z kina wyjść w bardzo mrocznych nastrojach, a mam wrażenie, że jest zupełnie odwrotnie. Że wychodzimy z tacy uniesieni i tacy mm, właśnie zadowoleni z tego, że to życie jest i że trzeba korzystać z niego, dopóki ono jest.
Ja, ja tak troszeczkę oczywiście z, z przekorą powtarzam, że ten film jednak kończy się happy endem. Oczywiście czymś innym jest happy end dla postaci, którą gra Marta, czyli Łucji, czymś innym dla mojej bohaterki Małgorzaty. Dla każdego, myślę, widza ten, ten happy end czy, czy refleksja o tym filmie będzie inna. Mam taką nadzieję i na to liczę, ale tak, ono w gruncie rzeczy afirmuje bycie tu i teraz, ono afirmuje bycie razem, ono afirmuje przede wszystkim wolny wybór i, i, i o, o, opiewa i powiedziałabym zgłasza się o ten wolny wybór w życiu. Jest tam też dużo humoru, ktoś by mógł powiedzieć czarnego humoru, czy jakiegoś takiego humoru wisielczego nawet, ale cieszę się, że tak jest, że nie sposób też od tego uciec, że w chwilach naprawdę najbardziej dramatycznych, wszyscy to chyba znamy ze swojego życia, czy trudnych chwilach, zdarza się, że ten, że, że z czegoś żartujemy, albo próbujemy to odelżyć, albo próbujemy to obśmiać, albo ktoś robi, albo sytuacja z nami robi coś takiego, że w tych najtrudniejszych chwilach śmiejemy się przez łzy. I cieszę się, że tak jest, bo to jest prawdziwe życie. To nie jest jakiś taki sztych jednowymiarowy, tylko pokazujemy to w bardzo taki zniuansowany i różnorodny, mo- mozaikowy sposób.
To jest jednocześnie bardzo uniwersalna historia, bo tak jak powiedział dziś na konferencji prasowej reżyser, że to jest coś, co czeka każdego z nas lub mamy to już za sobą, czyli odejście bliskiej osoby. Na ile czerpały panie ze swoich własnych doświadczeń, budując te trudne role?
Myślę, że zawód nasz, czyli aktorstwo, w dużej mierze opiera się na naszych doświadczeniach i na naszych emocjach. To jest jakaś baza, do której się odwołujemy. Ale Na szczęście też mamy wyobraźnię, z której możemy korzystać i, i niekoniecznie podpinać jakby emocje, które, mm, które są związane z tym konkretnie zdarzeniem. E, możemy sobie wyobrażać i kreować różne rzeczy, e, ale zawsze, ja zawsze korzystam ze, ze swoich emocji, czyli z tego, co jest we mnie i e, do czego mam dostęp, że tak powiem, a resztę posiłkuję się swoją wyobraźnią. <laughs>
E, Chciałabym też dowiedzieć się troszkę więcej o waszej e, relacji zawodowej, jak to wyglądało, ponieważ no, widzimy was przez cały czas na ekranie. E, Jesteście tak naprawdę, nie schodzicie z pierwszego planu, więc spędziłyście ze sobą z pewnością bardzo, bardzo wiele czasu. I czy wasze relacje też ewoluowały w międzyczasie?
<laughs> Pewnie tak, no, na pewno się lepiej poznałyśmy niż znałyśmy się wcześniej, a znałyśmy się wcześniej i wcześniej też pracowałyśmy, bo zagrałyśmy u Tomka Wasilewskiego również siostry w Zjednoczonych Stanach Miłości parę ładnych lat temu. To była troszkę inna relacja, ale już ktoś wtedy zobaczył w nas ten jakiś podobny gen. Tutaj mogłyśmy to pogłębić, ale spędziłyśmy dużo czasu oczywiście i w pracy, i, i przed, przed zdjęciami, w próbach, w, w, w tworzeniu pomysłu na te, na te postaci w te, tego scenariusza, ale też potem w trakcie zdjęć i poza zdjęciami, i po zdjęciach, i w czasie podróży. Myśmy rzeczywiście przejechały ten, ten szmat drogi.
Polska, Niemcy.
Niemcy i Szwajcaria. My też no, nie ukrywamy tego, że się lubimy, szanujemy się, jesteśmy siebie też ciekawe zawodowo. Ja obserwuję Martę w tym, co robi i ją bardzo szanuję. Lubię jej aktorską energię i aktorski jakiś taki, jakąś taką aktorską tajemnicę, jej osobowość, ale też ją lubię prywatnie. To nie jest tak, że jesteśmy psiapsiłami i się spotykamy dwa razy w tygodniu na kawę, ale kiedy się już widzimy, to, to to działa, to ten, ta chemia jest i myślę, że ona też zafunkcjonowała tutaj w tym, w tym filmie i że to się przenosi po prostu.
Zdecydowanie widać to na ekranie. Chciałabym też zwrócić uwagę na to, że obie te postaci są bardzo temperamentne, a jednak tak skrajnie w tym temperamencie swoim różne. Czy zgodzicie się ze mną?
Tak, zgadzam się z panią. <laughs> Tak, zgadzam się i myślę, że to jest tutaj wielka zasługa e, scenarzystki e, Moniki Sobień, która jakby od początku to jakby w tym scenariuszu było czuć e, jakby bardzo mocny zarys tych postaci i taką siłę, która z nich płynęła, ale wydaje mi się, że to jest tylko na plus, bo gdyby, bo, bo dzięki temu one mogą się ze sobą ścierać i mogą po prostu ze sobą dialogować, być, być w jakiejś e, e, cały czas takiej, no bym powiedziała, aktywnej re, relacji. Tam nie ma pasywnej postawy i, i dzięki temu tam jakby jedna drugą po prostu cały czas gdzieś, gdzieś ciągnie.
Wystawiają się nawzajem na próby. Cały czas.
Tak, tak.
Em, Temat jest e, trudny, em, jest e, być może kontrowersyjny, ale jednak warto się z nim e, zmierzyć, bo naprawdę z tego e, filmu wypływa e, taki przekaz, który jest mimo wszystko bardzo, bardzo e, pozytywny. Daty premiery jeszcze nie znamy, e, ale zdecydowanie warto wypatrywać i oczekiwać. E, Także bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę i zapraszamy.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy, zapraszamy.